W małym miasteczku otoczonym urokliwymi wzgórzami żył młody człowiek o imieniu Jakub. Miał piękne zielone oczy, kręcone brązowe włosy i zawsze nosił proste, szare ubrania. Jakub był znany z zamiłowania do tradycji i wartości katolickich. Pewnego dnia postanowił udać się do lokalnej kaplicy, by modlić się o mądrość i siłę do pokonywania trudności. W kaplicy na ambonie stał starszy mężczyzna o siwych włosach i łagodnym wyrazie twarzy. To był ksiądz Franciszek, znany ze swojego ciepłego podejścia do młodzieży. Miał na sobie okazałe, czarne sutanny. Jakub zawsze podziwiał jego mądrość i cierpliwość. Ksiądz mówił o znaczeniu wiary w codziennym życiu, wskazując na bajki Jezusa, które zawsze przyciągały uwagę słuchaczy. Podczas kazania Jakub zauważył w tłumie Martynę, dziewczynę o długich, blond włosach i niebieskich oczach, którą znał od lat. Często rozmawiali o wartościach katolickich, ale tym razem naprawdę czuł z nią więź. Po nabożeństwie odważył się podejść do niej i zapytać, co sądzi o słowach księdza. Martyna odpowiedziała, że w trudnych czasach warto pielęgnować wiarę, by nie zatracić ducha. W miarę jak rozmawiali, Jakub podzielił się swoimi obawami dotyczącymi przyszłości. Martyna, zachęcając go, wspomniała o tym, jak Jezus nauczał o ufności i odwadze. Dodała, że wartością w życiu jest nie tylko poszukiwanie swojego celu, ale także dzielenie się miłością i wsparciem z innymi. Ich rozmowa zainspirowała Jakuba, aby wziąć odpowiedzialność za swoje życie i przemyśleć, jak mógłby wzbogacić swoją społeczność swoimi talentami. Stwierdził, że wartości, które pielęgnuje, powinny prowadzić go do działania. Zainspirowany, obiecał sobie, że w każdej chwili będzie starał się wzmacniać wiarę nie tylko swoją, ale i innych. Jakub nauczył się, że prawdziwą siłą są nie tylko osobiste aspiracje, ale także wzajemne wsparcie i chęć niesienia pomocy innym. I tak w małym miasteczku zasiał ziarno nadziei, które w przyszłości mogło rozkwitnąć w piękną i silną wspólnotę.